a przepiękna królewna rzecze bardzo skromnie. Takiego bohatera kochałabym ogromnie, będę dla niego dobra, będę mu robić herbaty. Niech tylko się pojawi rycerz taki bohater. Nie jeden tam już miał konno i z miecza w dłoni, z okrzykiem gim po czwado! do smoczej jamy gonił. Lecz smok tak ogniem zajał. I ryczał tak donośnie, że każdy choć odważny umykał, gdzie pies rośnie. Wreszcie rzekł pewien rycerz, niezwykle grzeczny: Ja pójdę, proszę króla, ten smok coś tu za długo bezkarnie sobie hula. Poszedł. Przy smocze Jamie przystanął w pełnej zbroi I palcem puk-puk w całą jak przystoi. Przepraszam, że przeszkadzam, lecz to poważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać. Smok zdębiał, już rycerze przepoczął stąd niemało. Teraz nie pisnął słow, po prostu go zatkało, a rycerz mówił dalej. Zwykle unikam bujek, ale się pan niestety okropnie zachowuje, niestety ogniem zionie, niestety owce musi, więc skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana końnąć czy kot Jak pan grozi? Ale uprzedzam z góry że to okropnie, boże. Więc może by pan jednak ten może wypasać. Nie może się pan na naszę. Uprzejmie pana proszę. Smok <laughs> smok tylko okiem wyglądał. Po podumał jeszcze chwilę i zapnął. Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz, mile, Chociaż owieczek tłustych skoro tu jest gromada, Lecz, gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie wypada. Pa, żegnam! Smok machnął łapą, ukradł wzeł star z oka, Rozwinął smocze skrzydła i zniknął gdzieś w obłokach. Król z córką na zwycięzcę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie. Z bajki tej wynika mogę dla każdego spośród nas. Bądź uprzejmy, bądź uprzejmy, grzeczny dobry, wtedy miło płynie czas. Kiedy coś załatwiasz albo idziesz w gości, wtedy nie zaszkodzi choć trochę grzeczności.